Akacjowa trzydzieści osiem odcinek dziewięćdziesiąty drugi streszczenie. German załatwia Manueli posadę w pracowni krawieckiej. Kobieta jednak nie może zapomnieć o swojej córce i postawia ją porwać. Akacjowa trzydzieści osiem, odcinek dziewięćdziesiąty drugi w środę, siedemnastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, o godzina osiemnastej czterdzieści pięć w T V P dwa. German prosi Leandra, by zatrudnił Manuelę w pracowni krawieckiej. Manuela spotyka Justa. Mężczyzna jest nią bardzo zainteresowany. Rosina oznajmia Maksymilianowi, że być może zaszła w ciążę. Manuela zamierza porwać córkę, ale matka jej to odradza. Na antenie T V P dwa z początkiem roku pojawiła się nowa produkcja, serial Akacjowa trzydzieści osiem. Zastąpiła ona emitowany od marca ubiegłego roku serial Zranione ptaki, który pokochali polscy widzowie.